No, kameruje się. Dobra, witam w następnym odcinku i dzisiaj na pump tracku jesteśmy i jakiś przejazd. Jeżeli, jeżeli będzie pogoda też, to też będzie drugi odcinek z Kazury, ale jeżeli będzie pogoda w ogóle. Jeżeli, bo pokazuje, że ma być burza. Ale zobaczymy. No jest z nami Tadzik, który wrócił z obozu do nas na dwa dni, bo tam na jakieś urodziny czy coś takiego. I na dwa dni wrócił do Warszawy. No, kameruje się, no.
Dobra.
Jadę do końca. Dzisiaj coś... Rozjechany szczur.
Idź.
<laughs> Ogólnie jak byliśmy na pump tracku, to się nie nagrało, ale <laughs> prawie zaliczyłem glebę na mordę, bo wleciałem transfer i zamiast skręcić, pojechałem na wprost, to nie dość, że w krzaki, to tylnie koło za bardzo podniosłem do góry i miałem w locie, nie wiem, leciałem tylne koło, to było tak wysoko, nie?
Stopnie po prostu.
Normalnie tak na mordę poleciałem, że ja myślałem, że ja już leżę, nie? To już był taki, to już był taki kąt na granicy, że jakbym o dwa stopnie przechylił albo dziesięć coś, to już by było. Dobra, dojechaliśmy na pump track. Jakieś dzieci.
Nagrywasz?
No.
Nagrywasz?
Tak.
O! Dobra, nowy, nowy transfer. I tu. Pyk. Dobra. Pyk ten. Ło! Nagrałem. Czekam. Dobra, wymyśliłem sobie w głowie Jed, jeden, jeden przelot jeszcze. Oj. Druga próba za tadzikiem, bo trochę za daleko byłem. Bo teraz się zacina ogonie, nie? O ja pier... Jak blisko! Ja pierdolę.
O, ale bagno! Ale teraz blisko byłem. A, zero. Ogólnie widzowie robimy taką akcję. Tadzik wsiada z tamtego peronu, a ja z tego. Nie wiem po co i dlaczego, ale wiem, że amortyzator się tak ugina, jak nigdy nie. Naprawdę. <laughs> Więc na forty. Idziemy na forty i tam się pobawimy. Na razie go bloknę. Więc co, widzimy się na fortach. Amor odblokowany, my już na forty dotarliśmy. Trzeba sprawdzić, jak na schodach to pracuje. Trzeba na heblu. O! Aha, nie odpaliłem nagrywania, trzeba jeszcze raz zjechać. Tak. O kurde. O kurde. O! Leci.
A tak, trzeci. Dobra.
Ale mam usyfiony amortyzator, widzowie. Trzeba będzie umyć. O kurde, jakie drzewo. Ua! Dawaj, jedź tam. Przychodzimy tędy?
Czekaj, może dalej wejdę.
Nie!
Co to jest?
Dawaj, bo mi się też chce. Stąd.
Musi być.
Kurwa. O! Ej! Ej!
Co?
Kurwa! <laughs> O!
Ja... Kur... Bardzo się nam spodobało to drzewo i Tadzik próbuje tam wejść jak najwyżej. A ja wyglądam w następujący sposób. Po tym jak się rozpędziłem i wleciałem w krzaki, bo straciłem równowagę. Ja, ja biegłem... Ja biegłem gdzieś tutaj. Zasuwałem, zasuwałem i...
Tutaj jest moc. Chyba, że
Dobra, lecimy traskę. Dobra, kończymy odcinek tym pięknym akcentem, jak twarzą w krzakach wylądowałem.